Jakie podejmie Pan działania zmierzające do powstania ścieżek rowerowych, na przykład z Nowego Tomyśla do Borui Kościelnej, Jastrzębska Starego, Sątop lub Wytomyśla?
Jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, to chcę zaznaczyć, że drogi, które prowadzą do Borui Kościelnej oraz Jastrzębska Starego, to drogi wojewódzkie. Natomiast drogi, które prowadzą do Sątop oraz Wytomyśla, są to drogi powiatowe i są to zadania tych instytucji, czyli powiatu oraz województwa. Jeżeli przyjąć by tą strategię działania, to wówczas działalność burmistrza opiewałaby tylko na lobbowaniu, zabieganiu o to, by zostały te ścieżki sfinansowane z Urzędu Marszałkowskiego bądź Starostwa Powiatowego. Natomiast widzę inne rozwiązanie, które już wcześniej troszkę wspominałem na ten temat, że jest możliwość nie we wszystkich wypadkach, ale w niektórych pozyskania terenów od prywatnych właścicieli i wówczas gmina by miała poza pasem ruchu drogowego wojewódzkiego bądź powiatowego swój teren, na którym mogłaby takie ścieżki wybudować. Stwarzałoby to możliwość ubiegania się o pozyskanie środków finansowych z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, gdzie w ramach priorytetu trzeciego są takie działania przewidziane. Dlatego moje działania byłyby ukierunkowane bądź to na lobbowaniu, bądź też na konkretnych działaniach związanych z wykupieniem gruntów i ubieganiem się o te środki unijne.
To są akurat ścieżki rowerowe, które w perspektywie miałyby przebiegać wzdłuż dróg, którymi nie zarządza gmina, a więc wzdłuż dróg wojewódzkich i wzdłuż, wzdłuż dróg powiatowych. Rzecz jasna, że nie zakładamy rąk i nie czekamy, aż same jakby powstaną. My zwyczajnie wchodzimy w rolę takiego mądrego lobbysty, jednocześnie zakładając w rozmowach, że jeżeli będą decyzje o budowie, to wtedy się będziemy w to włączać. Nie tylko słownie, ale także i finansowo. Będę występował wtedy do Rady Miejskiej, aby wsparły takie działania. A że Rada Miejska jest na to otwarta, mamy przykłady. Kiedy na budow- przebudowywaliśmy drogi wojewódzkie przebiegające przez Boruję Kościelną, przez Bukowiec, to Rada Miejska na mój wniosek dołożyła do tych dróg około miliona złotych. To wyraźnie pokazuje otwartość i zrozumienie dla tych potrzeb. Ścieżki rowerowe nie będą aż tak drogie, więc myślę, że i tutaj Rada Miejska, i ta obecna, i podejrzewam, że niezależnie od układów perspektywicznie następna, będą też chciały do tego dołożyć.
No, odpowiadając na pytanie dotyczące ścieżek rowerowych, uważam, że bardzo dobrze by było, gdyby udało się wybudować wszystkie kierunkowe ścieżki z miasta Myślę, że jest to realne, ale decyzje bardzo często nie będą zależały tylko i wyłącznie od samego burmistrza, czy od jego dochodu, czy jego budżetu, ale również od dobrej woli innych, innych właścicieli dróg, bo są to często drogi powiatowe czy wojewódzkie i nie zawsze te podmioty czy te instytucje są zainteresowane, aby budować w ciągu swoich dróg drogi rowerowe. W obecnych czasach jest to jest bardzo duże zainteresowanie i to zarówno jazdą na rowerze, na rolkach, jak i bieganie y, lub wszelkie inne formy y, aktywności sportowej i w związku z tymi faktami y, należy zintensyfikować działania, aby te ścieżki rowerowe jak najwięcej ich powstawało, żeby były wykorzystywane przez wszystkich mieszkańców i nie tylko jako drogi rowerowe. Do budowy oczywiście należy zaangażować wszelkie możliwe środki, czyli korzystać z dofinansowania z Unii Europejskiej, z Koldu lub podobnych innych funduszy.
No i tutaj jest sprawa, jak już wcześniej wspominałem, te ścieżki rowerowe są potrzebne. I tutaj trzeba zintensyfikować działania w kierunku rozmów i to właściwie nawet bym powiedział nękania W Z D W, czyli Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, w celu zorganizowania takich ścieżek. Bo akurat te ścieżki przy tych drogach, które Pan wymienił, są przy drogach wojewódzkich. To jest w pasie dróg wojewódzkich. Takie działania, same rozmowy oczywiście nic nie przyniosą, ale trzeba porozmawiać między innymi, zrobić analizę, sprawdzić strukturę własnościową, porozmawiać z mieszkańcami. Swego czasu, z tego co wiem, gmina Opalenica w taki sposób rozmawiała z mieszkańcami pomiędzy Opalenicą a Rudnikami. Oni zgodzili się za przysłowiową złotówkę oddać te grunty. Może u nas też była taka sytuacja. Mieliby zapewnienie, że mogą dojeżdżać tą drogą na przykład sprzęty rolnicze do tych pól, żeby nie odcinać ich od dojazdu. Także tutaj możliwości jest wiele, tylko po prostu trzeba w tym kierunku działać. To, to nie może być jedna czy dwie rozmowy na, na, na kwartał czy na pół roku, że było się i się dowiedziało od dyrektora dróg wojewódzkich, że oni nie planują do dwa tysiące osiemnastego roku żadnych inwestycji na naszym terenie. Także mm, potrzeba jest ogromna. Można też spróbować zrobić projekt i podstawić pod ścianą takiego zarządcę, pokazując, że mamy grunty, czy tam zapewnienia, że te grunty będziemy mieli, że mamy wstępny projekt zrobiony. Ten projekt może być zrobiony jako tylko projekt, na przykład przez studentów, żeby pokazać, jak to wygląda. Także tutaj pomysłów na, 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 na wspomożenie jest bardzo dużo.